Witam wszystkich bardzo serdecznie następnego dnia. W ostatnim vlogu nie udało się doręczyć produktu z doków, czyli żarcia. A dzisiaj mamy już za piętnaście pierwsza i co to się dzisiaj działo? Doręczyłem to żarcie do Oswestry, ładnie wszystko poszło, tylko dwie ciężarówki przede mną, także zabawiłem tam około godzinki, a potem jechałem w stronę kamieniołomu, ale zadzwonił do mnie szef, żebym przyjechał na yard i e, ciężarówka e, musiała przejść przez inspekcję razem z naczepą, także sprawdzili wszystko. Dolali mi e, tego płynu do wspomagania kierownicy, dobrze mówię? E, także już nie ma tego hałasu, aczkolwiek e, jest tam jakaś rurka pęknięta, także mi mimo wszystko cieknie. E, pomalutku, bo pomalutku, ale zamówili już tam jakąś rurkę i e, prawie w piątek mam wolne, więc prawdopodobnie w piątek to naprawią, a póki co na razie wszystko jest ok, przemęczę się, e, nie ma zgrzytania, także chyba jest w porządku. E, oprócz tego zaraz po inspekcji pojechałem do kamieniołomu w Gwyndy i właśnie z niego wracam. Jestem na drodze A pięćdziesiąt pięć i cisnę na Salford. I to właśnie dlatego, że ta robota się powtarza, już ją pokazywałem kiedyś, stwierdziłem, że nie będę tego nagrywał i zanudzał was tym samym, dlatego też dzisiaj postanowiłem pokazać wam trening w trasie na gumach oporowych, dlatego że dzisiaj mam dzień treningowy, więc skupię się właśnie na tym. Jeżeli chodzi o odżywianie, no to standardowo cały czas jestem na redukcji od dwa tysiące dwieście do dwa tysiące pięćset kalorii przy wadze dziewięćdziesiąt siedem kilogramów już, dlatego że na dzień dzisiejszy schudłem już sześć kilogramów, także wszystko idzie w jak najlepszym kierunku. Jeżeli chodzi o samopoczucie, to nie ukrywam, muszę dodać sobie troszeczkę kalorii. Wydaje mi się, że ten mój deficyt jest troszeczkę za duży i po prostu czuję już tą redukcję. Czuję, że jestem troszeczkę słabszy, także jeżeli kogoś interesuje, jak to jest, takie moje odczucia, no to będę się z wami nimi dzielił. Mam nadzieję, że to wam się też spodoba, że znajdą się ludzie zainteresowani po prostu, jak przebiega taka redukcja. Ja będę tego przykładem, a pod koniec jej wrzucę na pewno jakiś filmik z podsumowania, zdjęcia przed i po i tak dalej, także jeżeli to wszystko wypali, to zobaczycie fajne efekty, a potem, tak jak wspominałem wcześniej, zrobię sobie dwa tygodnie przerwy na tak zwanym zerze kalorycznym, czyli nie będę ani chudł, ani grubu, a po dwóch tygodniach mam zamiar albo zrobić następną redukcję, żeby doszlifować po prostu te pozostałości tłuszczu, które ewentualnie zostaną, Albo jak będzie dobry efekt, to wskoczę od razu na masę. Zobaczymy, to jeszcze nie wiadomo, dlatego że cały czas obserwuję swój organizm i staram się to jakoś dobrze rozegrać. Także tak to właśnie u mnie wygląda. Dlatego też dzisiaj po prostu e, zrobię, co mam zrobić. E, prawdopodobnie dostarczę ten towar do Salford. E, no i potem e, nie wiem, co wpadnie. Jeżeli wpadnie jakaś nowa robota, to e, wam ją pokażę. Natomiast jak dzisiaj się nic takiego specjalnego nie wydarzy, to y, zrobimy sobie właśnie ten trening. Mam nadzieję, że uda się znaleźć jakąś fajną miejscówkę, żeby zaparkować, żeby w spokoju sobie poćwiczyć. Jak widzicie, pogoda dopisuje, także y, uda się to zrobić na zewnątrz. Co prawda dzisiaj w nocy padało i powiem wam szczerze, y, nie włączyłem sobie ogrzewania jak to zwykle, dlatego że jak ja zasypiam y, i jest ciepło, yy, idę spać bez koszulki i tak dalej, to czasami jest tak, że naprawdę w nocy potrafi się nieźle wyziębić i wstałem znowu zmarznięty <laughs> jak sopel i słuchajcie, yy, musiałem się znowu opatulić wszystkim, włączyć ogrzewanie postojowe yy, na maksa na parę minut, żeby po prostu w ogóle wyskoczyć z pościeli. Tak to czasami jest, a z drugiej strony jak się włączy to ogrzewanie postojowe, kiedy jeszcze jest ciepło, to człowiek się martwi, że się po prostu zagotuje w tej ciężarówce. No i tak źle, i tak niedobrze, także niektórzy włączają sobie na dwadzieścia stopni mimo wszystko, ale pamiętajcie, że Debasto to jest suche powietrze i po prostu rano wstaje się z takim sucharem w krtani, aczkolwiek ja mam takie urządzonko, które być może za pamięci też wam później pokażę, które nawilża powietrze i mimo wszystko, nawet jeżeli macie włączoną całą noc e, ogrzewanie postojowe, to e, czyszcząc tym urządzeniem powietrze, jak rano się wstaje, to nie ma tego właśnie takiego suchego gryzienia w gardle i tak dalej. Pokażę wam to później za pamięci. Tymczasem jadę zrobić to, co mam zrobić i widzimy się albo na następnej robocie, albo już na treningu. Pokażę wam, jak to u mnie wygląda. Taki amatorski trening na gumach. Być może ktoś z was jest zainteresowany, jak sobie poćwiczyć fajnie w trasie i to właśnie mam zamiar dzisiaj wam pokazać. Także zostańcie do końca, wciśnijcie łapkę w górę dla motywacji i oczywiście subskrybujcie, jeżeli takie materiały wam się podobają. I dojechałem właśnie na moją miejscówkę. Przerwa już wbita, osiemnasta trzydzieści. Także malutki odpoczynek, jak widzicie, jest tu naprawdę cicho i spokojnie, a przede wszystkim yy, nie jest to lay-by, a jak wiecie, na lay-by'u kierowcy niestety załatwiają swoje potrzeby, także czasami taki trening jest uciążliwy, zwłaszcza w taką pogodę, bo nie ukrywajmy, śmierdzi, prawda? No ale cóż, takie życie kierowcy, czego się nie zrobi, żeby po prostu iść do przodu, także nawet to mi nie jest straszne, jeżeli nie mam wyboru, no ale dzisiaj tak się fajnie złożyło, że ten wybór mam, dlatego też tutaj właśnie na tym kawałku betonu zrobię trening, także działamy.
Okej, troszeczkę wieje. Mam nadzieję, że nie będzie to przeszkadzało, dlatego że nie mam mikrofonu jako tako, żeby uchronić was przed wiatrem. Już wam pokażę. O, woda leci. Oto moja torba treningowa. Chodźcie ze mną, pokażę wam, jak to wygląda. Dobra, także tutaj mam rozłożone moje gumy, które będę dzisiaj używał. Tutaj mam małe zaplecze. Też gumy, kółeczko, jakieś tam uchwyty, nieuchwyty, skakanka, ale tego nie będę używał dzisiaj. Tutaj mam sprzęt, na którym będę dzisiaj ćwiczył. I jest on zamontowany tutaj do tego bunka, którym jest przyczaśnięty taki specjalny zatrzask. No i tutaj sobie można zmieniać te gumy w zależności od tego, co potrzebujecie, jakie ćwiczenie potrzebujecie zrobić. Także na tym będę ćwiczył, a oprócz tego mamy tutaj sprzęt na pompeczki, bo zajmę się dzisiaj treningiem F B W, czyli treningiem całego ciała. Także jedziemy.
Także sami widzieliście, przy pomocy takich niby gum, bo to tylko gumy, a zrobiłem klatkę, nogi, plecy, bic, tric, barki, brzuch, czyli całe ciało. Mam zamiar zrobić jeszcze cztery takie serie. Sorry, że sapię, ale tak jak mówiłem, ja jestem amatorem, początkującym. Gumy dla mnie to coś całkowicie nowego, więc sugeruję się troszeczkę internetem, trochę intuicją. Ważne, żeby czuć mięśnie, ja je bardzo czuję, także chyba trening działa. No i co? Robię jeszcze cztery takie serie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to wciśnijcie łapkę w górę. A ja idę działać dalej i do zobaczenia w następnych vlogach. Trzymajcie się, na razie.